Każdy futurysta zna na pamięć drugi rozdział drugiego listu do Tesaloniczan. Jest on wiodącym fragmentem w ich nauczaniu eschatonu i jednym z pierwszych na linii wymiany zdań z preterystami. Oczywiście jest stosowany w zupełnym oderwaniu od pierwszego rozdziału tego listu, jakby ten rozdział nie istniał, a przecież, jak pokazałem w poprzednim odcinku, obietnica powrotu Pana Jezusa była tylko i wyłącznie dla pokolenia, w którym żyli apostołowie, żadnego innego. Paweł nauczał: co się zaś tyczy przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa i spotkania naszego z Nim, prosimy was, bracia, abyście nie tak szybko dali się zbałamucić i nastraszyć, czy to przez jakieś wyrocznie, czy, czy przez mowę, czy przez list rzekomo przez nas pisany, jakoby już nastał dzień pański. Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia. I dalej jest opis tego niegodziwca oraz jego koniec. Ale na co chcę najpierw zwrócić uwagę? Wielu futurystów uważa, że przy powrocie Pana w tym dniu pańskim świat fizyczny, jaki znamy, przestanie istnieć. Tu mamy dowód, że Paweł nie nauczał fizycznego przeminięcia planety. Inaczej nie pisałby, żeby nie ulegli zwiedzeniu, jakoby ten dzień nastał. Zatem nie trzeba fizycznych dowodów przemiany świata, aby uwierzyć, że Pan wrócił, gdyż Królestwo Chrystusa jest niewidzialne, jest duchowe. Mam nadzieję, że nauki chociażby z Łukasza siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwa Koryntian cztery osiemnaście albo drugi Tymoteusza dwa szesnaście osiemnaście są Tobie znane. Apostoł Jan informował o najkrótszym proroczym czasie. To ostatnia godzina. I dodał, każdy duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. To jest duch antychrysta, o którym słyszeliście, że nadchodzi i już teraz jest na świecie. Rozumiesz? Duch antychrysta, który miał dopiero nadejść, już przyszedł. Mało tego, to samo pisał Paweł o niegodziwcu, że tajemnica nieprawości już działała i nie może niegodziwiec być powstrzymywany przez dwa tysiące lat, bowiem nikt tyle nie żyje, ale dla futurystów to żaden problem. Preteryści natomiast nie wiedzą dokładnie, kim był ów niegodziwiec. Niektórzy uważają, że to powinien być jakiś rzymski imperator, inni chcą wskazać kogoś z Żydów. Moim faworytem na to miano jest ostatni arcykapłan o imieniu Fani.
Godną rozważenia informację zostawia nam żydowski historyk Józef Flawiusz, pisząc o coraz większych wpływach zelotów w Judei i ich udziale przy wyborze arcykapłana. Cytuję. Rzucano los i padło na osobę, która najlepiej świadczy, jak niegodziwym był wyborem. Mąż ten nazywa się Fani, był synem Samuela ze wsi Akka. Nie tylko nie pochodził z rodu arcykapłańskiego, ale nawet był takim prostakiem, że nie wiedział, co godność kapłańska oznacza. Wyciągnięto go ze wsi wbrew jego woli i jak na scenie nakłada się cudzą maskę, tak jego ubrano w szatę świętą i pouczono, co ma czynić, a obrzydliwa niegodziwość była dla nich dobrą rozrywką. Inni kapłani obserwujący z boku, jak prawo zmieniono w żart, nie mogli powstrzymać się od łez i biadali nad spodleniem ich świętych godności. Idealnie pasuje do opisów z Nowego Testamentu. Fani objął najwyższe ziemskie kapłaństwo zimą sześćdziesiątego siódmego i zginął przy zburzeniu świątyni trzy i pół roku później. A jak tam u ciebie, drogi futurysto? Gdzie ten niegodziwiec, który żyje od czasów apostolskich i ma zasiąść w świątyni? Nie dość, że go nie ma, to nie masz nawet świątyni, aby go tam posadzić. Rozumiesz, jakim absurdem jest dziś głosić ten fragment pisma, że to kwestia naszej przyszłości? Bez świątyni w Jerozolimie jesteś zmuszony głosić, że Pan nie wróci, dopóki nie będzie ona odbudowana. Głosisz dwa tysiące lat pokoleń zmarnowanej nadziei. A jeśli chcesz głosić, że to wierni są tą zbudowaną świątynią, to musisz też głosić, że duch niegodziwca zasiądzie w tej świątyni, czyli w tobie. Rozumiesz tą pułapkę futuryzmu? I na zakończenie werset czternasty z omawianego listu. Bóg powołał was przez naszą Ewangelię, abyście dostąpili chwały naszego Pana Jezusa Chrystusa. Rozumiesz? Oni mieli doświadczyć powrotu Pana. Paweł im to obiecał. Hej!